Dobra, ja witam się wszystkimi bardzo serdecznie. Ze mną są ludzie, Boże, ich jest tyle, że mi się nie chce gadać. I gramy dalej.
Eee, jest...
Ludzie!
Przedstawię wszystkich. Ja jestem Rive, jest Snowman, Zgredzio, Paweł, Candy i Mateusz. Plus mój, plus mój pies.
I Candy, jej!
Chodź.
I easy button.
Jestem głodny i napalony.
Nie ma mnie.
Jej!
Nie kłam.
A teraz ja będę gadał sam, bo wszyscy się wyciszyli.
Nieprawda.
Nie no, ja żyję. Jak tak możesz, kurczaku, mówić?
Mm, mm, mm.
A ja jestem zajęty.
Kurczę.
O, widzicie, wysłałem im pornosy, już, już ogląda. Od razu zajęty.
Już.
O!
Gram, gram w South Parka
<laughs>
Nie mam, nie mam czasu.
od nowa.
Bo oglądam.
Ty nie masz. Aha, dobra. To nie przeszkadzam.
Mhm.
Ja gram w tego, w South Parka od początku.
A ja gram w Isaaca.
A ja nic.
A ja w Don't Starve'a nawet nagrywam. Taki jestem fajny.
Jej.
Nic.
Paweł, a
To przez cały
No to, to
ty co robisz?
film mu loda robią, no co to ma być?
poczekajcie, za chwilę też włączę nagrywanie.
Słucham.
Przez cały film mu loda robią.
Ej, no właśnie, Paweł, ty miałeś nie...
Ale ja nie oglądałem tego, tylko widziałem, że fajny.
E...
A tak oglądałem takie inne jakieś.
Paweł?
Tylko mi później ci wyślę.
Paweł, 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 ty mi miałeś ten... Załatwić jakiś program do nagrywania Skyrima, tak a propos.
A, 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 a.
I gdzie on jest?
Zgredzio Akrzyna jest cheatuj.
Nie wiem. No właśnie, Zgredzie jest od tego, nie ja.
No właśnie.
O, Zgredziu.
Żal.
He.
Polecasz jakiś program do nagrywania Skyrima?
No.
Ja pierdolę.
No to jak się nazywa?
<laughs> Co to jest?
Bandicam.
Ale znalazłem wyjebane zdjęcie.
Candy, a zrobiłaś to, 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 to co miałaś zrobić? Ja nie wiem, co ty tam kleciłaś.
No robię właśnie.
Kupę. <laughs>
<laughs>
Candy, muszę powiedzieć wszystkim, jak nazywasz swojego psa. <laughs> Wiesz, o którego chodzi.
Posik.
To jest lodzik.
Najprawdopodobniej lodzik. A ja słyszałem już to imię.
Podaj.
To jest lodzik, naprawdę.
O, królik!
Ale ma fajną krzywą mordkę.
Bez ciebie.
Dobra, spieprzamy tam. Nie wiem po co ja tam pójdę, ale pójdę coś zrobić tam. Będzie fajnie.
A co ty robisz?
Nie wiem.
Co zrobisz?
Paweł, mam bagno! My bagno.
Ludzie, wiecie jaki mindfuck?
Ciśnij!
Gram w South Parka, gadam z wami i oglądam Isamu.
Nagrywam, cioto.
Bo i samu jest spoko, też lubię oglądać.
No i sam jest zajebisty.
Cicho, ja teraz za chwilę włączę nagrywanie, tylko znajdę wszystkie programy, to chwilę potrwa.
A ja cheatuję Terrarię.
Co ty będziesz, Paweł, nagrywał?
Isaaca. Albo nie, Don't Starve, Don't Starve jednak.
Ja jebie!
Zderb.
Combo breaka! <clears throat>
Ja chyba sobie zagram w Minecrafta.
Nie.
Dawaj, gramy Minecraft.
Nie.
Nie.
Nie no, żartuję, co ty, nie.
Nie.
Puszczam sobie muzykę i napierdalam we Fifę.
Zgredzio, Zgredzio, wiesz co ja ci powiem? Mój brat cię nie lubi.
Co?
A ja się pytam go czemu. On powiedział, że kiedyś go zabiłeś w Minecrafcie.
W Minecrafcie.
Co?
No wiem.
Tak.
<laughs>
Zgredzio mój
No
Co za ludzi.
mistrzu.
wiesz, no.
Ty
Bo mnie wkurzył.
Kim ja gadam?
zabójco! Ty zabójco jeden!
O, patrzcie, jakie mamy świetne miejsce odrodzenia się. Na bagnach obok mnie macka coś tam próbuje robić. To wygląda jak porno z japoński, ale okej.
Jezu.
Nie lubię pornosów japońskich.
Na kto lubi? Chyba Japończycy tylko.
<laughs> Chyba oni.
<laughs>
Jeszcze jak przyjdzie jakaś ruda ścira, to jejku, tego się oglądać nie da.
No co ty?
Bo oni mają takie słabe kamery mają ogólnie. Znaczy nie wiem, czy to jest specjalne.
Oni w ogóle są słabi.
Duży mózg, małe coś tam, heh.
Coś tam.
Ha, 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 wiesz.
Aha, aha, pozwolę sobie nie dokończyć.
Dokończ, pozwalam ci.
W rzeczy samej.
Znaczy jakbyś nawet dokończyła, to nie byłby duży, więc... Nie musisz.
Bo oni i tak mają fiutkę jak landrynkę.
Ha, ha. A ty masz ogon.
Aha.
Ja, ja nawet dwa mam. Tylko jeden jest taki wkładany.
Nieprawda. No tak, ty masz ogon, ale taki z piórami.
Gol! Jest! Strzelam swoją gwiazdą bramkę Wiśle.
A ty masz przynajmniej z tymi, z włosami.
Gdzie ja chodzę?
Nie wiem.
Po bagnach.
No. Nie, ale serio czuję się jak w jakimś japońskim pornosie. Zaraz wyskoczy taki stary Japończyk i wiesz.
Czujesz się jak Shrek.
Shrek. To dobre porównanie.
No Shrek.
Ja dzisiaj oglądałam jak...
Też chodzi po bagnach i ma taką e, brzydką laskę, że masakra.
No, w ogóle to tak. Rive to świetnie. Witam was w kolejnym odcinku Don't Starve. Tu gramy wszyscy. I tyle.
Wcale nie. Gruby oglądał pornosa przed chwilą.
Żal.
Nieprawda.
Jesteśmy całą ekipą i się
Ksiądz
Jej!
wszyscy cieszą.
Mateusz.
Wcale nie jesteśmy jeszcze całym
Sio ho ho
Co?
ekipą.
ho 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 z Mateusz.
No dobrze tak.
Już nie jestem księdzem, wypieprzyli mnie za pijaństwo.
A dobra, ja to za chwilę, ja, ja za, weź mi wyślij
Tak.
Ała, głupi pająk mnie w Isaacu bije, jak tak można.
jeszcze raz ten obrazek.
Nie.
Księdzu Mateusz, wyślij mi jeszcze raz ten obrazek taki fajny, bo chcę go wtedy.
A jak chcecie wszyscy zobaczyć, jak grałem kiedyś kardynała Stefana Wyszyńskiego w szkole?
Nie, ja to przerobię i to
Widziałam.
E, on wtedy wyglądał jak parówka, ostrzegam.
wrzucę.
Ale jak to, jak można wyglądać jak parówka?
A Candy wygląda jak ziemniaczek.
Jak można wyglądać jak parówka?
Wiecie co?
To jest pierwsze pytanie.
Bo się śmiejesz.
Ty to ja to może na odcinku wkleję, to nie głupi pomysł.
LOL.
O, bardzo dobrze, ja też poproszę teraz.
<laughs>
Ale seryjnie on ma mordę jak parówka.
Ale nie wiem.
Mordę czy cały jest jak parówka? Deszcz pada!
Cały.
O ja pierdzielę.
Co wy tu wysyłacie?
U mnie padało dwie godziny temu, kurczaku, jesteś
A.
Nie też,
opóźniony.
Ale w Don't
nie też.
Twoje serwery są
U mnie też
Starve, ciulu.
opóźnione.
teraz, u mnie też teraz pada.
Ale ona nie pojmuje.
Padało pięć minut temu.
A który z was
I tak.
Trzy godziny.
to jest Kudak?
Zgredzio, zgredzio, idź z wiatrem, bo ci kopalnię zleję.
Ku, ja ci dam kudak, ty.
A to już wiem, kto to jest Kudak.
Kudak, Zgredzio to jest, czekaj, jak ty mówiłeś na niego? Zygfryd chyba.
<laughs> No, on tak powiedział z...
Ja po prostu, kurwa, co?
<laughs> Ja na zgre...
Ej, no ale Zygfryd, Zygfryd to tak mój
Ja na Zgredzia mówię gnom.
O, gnom albo Zygfryd, tak mówiłeś.
kolega ma ksywę.
Ja zawsze na niego gnom mówię, no.
Grecio.
No.
Tak od początku go nazywam.
To.
Chodź na Lola.
Nie, nie idźcie.
Dobra.
Lol to zło.
Nie.
Tak.
To jest zło, dokładnie.
To jest złe.
Zabraniam. Ja swoim prawem bycia Riv zabraniam.
Ale w pizdu wielkie bagno mam.
Ale, ale się tym przejąłem.
Ej, River, zrobimy takie coś jak
No co za penisy, podawać nie umią.
Bo zginiesz. Nie, ja przyjdę do ciebie z Candy i zginiesz, jeśli zagrasz w
A nie, nie takie duże.
A chuje
Lola.
No.
jebane, kurwa.
No nie,
Zapraszam.
Turku, jak sędziujesz ten
Candy?
No.
mecz?
Ej, Dajesz, zrobimy takie coś jak w
No co za jebany Turek powinien być karny, a ten nic nie gwizdże, tylko gramy dalej.
Czego chcesz od Turków?
To są jebane
Kebabów!
Dużo.
śmierdziele z kebabami w dupie.
<laughs> Kebab, wiecie co, kebaba bym.
Ej, zjadłem też, ja pierdzielę takiego kebaba z tego, z, nie, z, ze strefy.
Napiszę ci coś na privie.
To już wiem, co będę jutro robił po szkole. Pójdę se na kebab.
Miam, miam.
Co będziesz robił? Nie, dobra, nie pytam.
A ja się pochwalę, że dzisiaj miałam tylko pięć lekcji. I jeszcze dwie pierwsze to plastyka.
A ja miałem osiem i zdupcyłem z dwóch ostatnich.
Fajne życie w podstawówce.
Ja też miałam na początku plastykę, lol.
Tak można.
No czego chcesz?
Ja jestem w techniku.
Candy, zabij go.
Ale mi chodzi o Rivę.
Aha, dobra.
Ale Candy też jest w moim wieku, a co?
To jesteście podstawówki.
Właśnie.
I tak, czekajcie, w moich czasach to się dzieci Neo mówiło na was.
Spadaj.
<laughs> Właśnie, dzieci Neo, to <laughs> był kurwa epic.
Co? Co on pieprze?
Gin!
Nie postarzajcie mnie tak, proszę was, bo się dziwnie czuję.
Pawełek.
River, napisałam ci coś na privie.
E, zaraz zobaczę Candy, tylko wygram z bossem, okej?
To nie pomaga.
To nie jest nic złego.
Mamo, posprzątam pokój zaraz po tym, jak zabiję bossa. Tak mogło być. Ej, w ogóle deszcz pada, czemu ja
Ha, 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 ha.
Ja pierdolę, no dośrodkowanie mu zrobiłem, ten nie trafił.
nie noszę?
Okej, Candice, okej.
Pewnie jest Polakiem.
Mamo, chodź się przywitać
Jebany
To o której idziemy
na odcinek.
chujer.
mordować?
No to ty szukasz... Yy, poczekaj. Jak najbrzydsze. To ty szukasz...
Dzisiejsze kobiety.
Ja, ja, ja znajdę kurczaka.
Hurra!
Ja też lubię kudaki.
Kudak.
Nie ma jak tak.
<laughs> QrChuck.
No czego chcecie?
Ty znajdź ich.
Kurczaki są dobre, to jest pyszne żarcie, a wy co?
River, ty znajdź tych, co ci napisałam.
Szczególnie kurczaki z pudełek.
Kanibalizowałbym. <clears throat> Czemu mnie jest ciemno na dworze? A, bo noc.
Albo nie. River, ty znajdź Kurczaka i Pawła.
Ale co?
Paweł!
Przecież tu jestem, nie trzeba mnie szukać.
<laughs>
Znalazłam. <laughs>
Uważaj, bo cię matka znajdzie.
Okej, River?
No głupku!
Ale dalej nie wiem, o co chodzi.
Czemu nie ma pełni?
Żeby nie było.
Gibnijcie mi pełni.
Wiesz.
Czekajcie, bo mój kolega jest, bo ja się z nim umówiłam, że ja na następnym I M u niego będę nocować, a on u mnie na Pyrkonie.
O, patrzcie. Mm, mm.
O, będzie się działo.
Mm.
Nocy będzie mało.
No, tak, tak.
Aha, aha.
Ry, ry, ry.
Wszyscy zaczną kurwa się ruchać, to...
To się nazywa orgia.
Ej, River, a zadam ci pytanie.
Dajcie spokój.
Tak można, ja go lubię, czego
Ciekawe ile gumek pójdzie.
Gnomek?
chcecie, jest nawet spoko.
Gumek!
Ja już słyszałem gnom.
Albo gnomów.
O fuck, o kur... Daj, pal się!
Zgredzio?
Czegokolwiek. Czymś, co można zatkać.
Zgredzio, wiesz co, mam do ciebie... Nie! Co się stało ze Zgredziem? Czemu go nie ma w konfie?
A no właśnie, kurde.
Gra w Lola.
Umarł.
Ucik! Ucik!
Stąd ty jesteś blondynem czy brunetem?
Przestraszył się.
Zgradzio?
Ty.
O, mam.
Snowman jest brudny.
Samochód go okopcił, jak jechał.
Ale nie, serio.
Ale seryjnie. On jest blondynem czy brunetem, bo potrzebujemy wiedzieć. Tylko wiesz, Candy, Snowman ma trochę, wiesz, trochę tłuszczu w zapasie.
Nikt go nie widział nigdy. <laughs> Jak to delikatnie określiła.
Cała prawda.
Ale właśnie, jak podoba się wam moje zdjęcie?
Ruchałbym.
Wyglądasz jak parówka.
<laughs>
Jaka szczerość, dzięki.
<laughs> A Candy wygląda jak ziemniaczek.
No we.
Fryteczek.
Zimnioki, zimnioki.
Też. Paweł też wygląda jak ziemniaczek, bo ma taki sam nos jak ty.
No kuźwa!
Ja nie wyglądam jak ziemniak.
Głupi deszcz.
Ribe, to ty znajdź też Snowmana, okej?
Jak fryteczka. Paweł jest fryteczką.
Ej, Zgredzio, Zgredzio, mam dla ciebie informację.
Paweł jest miękką fryteczką i chuj.
Cicho, cicho, cicho. Zgredzio, mam dla ciebie informację.
Naprawdę. Naprawdę.
Biegnij z wiadrem do kopalni, bo ci zaraz wszystko zaleje. Bo deszcz pada.
Ribe, to ty też zrób Snowmana, okej?
Ale o, Riva jest zacofana, ponieważ ona nie ogarnia, że w kopalni już nie, dawno nie pada deszcz.
Słucham?
Bo jest krasnalem.
No ale wiesz. A czego chcesz od krasnala?
O, co? Co Snowmana? Co Snowmana?
Dzisiaj, e,
Krasnal jest
Może ja się tu obrażam?
dzisiaj ten, dzisiaj dostała ode mnie z buta w gębę.
Z buta wjeżdżam, jedną ręką wyłam.
Co?
Co?
Ja pierdolę, no! Co za chuj, znowu nie trafił.
O, jest rotacja.
Ja strzelał z dwudziestu pięciu metrów, no ale...
Uzależniony, ja pamiętam, jak się śmiał kiedyś z tego Lola.
Kto, ja?
Ała.
Co się dzieje z ludźmi?
Co ty gadasz?
Ta,
Taki zły
Zgredzio gra od
pi ta pipa
świat.
dwóch lat w Lola i nikt nic na nic nie narzeka.
mnie dobija, no. Ta...
Super, ale będzie się fajnie grało.
To fajnie.
Szomer.
Blitzcrank w rotacji.
Szomer, akceptuj. QrChuck, bierz na lole.
No, nagrywam.
To dawaj.
Ale nagrywam teraz tego.
Tak trochę.
No i co z tego, dawaj.
Wiesz, co ci powiem, Zgredzio?
Widzicie, jaki Zgredzio jest zły? I dlatego nie ma odcinków.
Jak to nie ma odcinków, jak ja mam zaplanowane, wrzucane na dwa miesiące.
Zgredzio!
A ja jeszcze muszę zrobić...
Ej, to nie będzie Snowmana.
No co za chuj, obrócił mnie w powietrzu jeszcze nic, sędzia.
A ja muszę zrobić poradniki Cheat Engineera.
Masz jebany chujerze.
Ale obrócił cię w powietrzu i nikt tego jeszcze nie zrobił.
Zgredzio. W rotacji Blitzcrank.
No bez jaj, no, weź to wyłącz.
Słyszysz? W rotacji.
Dobra, ja tutaj jak jesteśmy na nagraniu, to ja mogę powiedzieć, że Riff będzie robić serię ze Skyrima.
Zamknąć japy!
To już jest pewne na
Gówno mnie to obchodzi.
O, Ugaruga jeszcze pisze, siema!
A kto to?
Widz taki fajny.
Uga luga, nie znam go, ale jest.
Nie.
No, już wszyscy cię lubią.
Bunga bunga.
Riva i tak, i tak nie poruchasz.
Łowca dusz do mnie pisze, masakra.
Łowca.
Ribe, to zrób... Ty... To Snowmana nie robimy, Snowmana nie
Łowca dusz?
Tak.
robimy.
Nie komentujmy tego.
Znajdź Pawła i Chuck.
Łowca.
Ale to, ale po prostu on cały czas do mnie pisze, ja nie wytrzymuję, usunęłam go i już mnie wyzywa.
O, koka, hasz,
Smutne.
Łowca ogląda.
L S D, coś tam.
Cicho, cicho bycie.
Po nocach się śni.
Co to jest?
L S D, hera, koka i hasz.
Rive, zrób zrób kurczaka i Pawła.
Podziel się z kumplami, co masz, czy masz.
Ej, ale o co chodzi?
Gredzio.
Co?
Słuchaj, to jest internet, tak mniej więcej.
A ja mam pomysł, robimy odcinek z karaoke Pery.
Pery? Co to są?
Będziemy wszyscy fałszować.
<laughs> Karaoke pyry.
Ty.
Dawaj, ej, dawaj karaoke party.
Pyszne przyjęte ziemniaczki.
Ej, są takie ziemniaki, które śpiewają i Rive nimi dyryguje.
Śląskie, śląskie, śląskie kartofle.
Już widzę śpiewające ziemniaki.
Ej, Paweł, ja się muszę sobie pochwalić, to znaczy to nie jest pochwała, bo ja siedzę normalnie w szkole i na mnie kurde Paweł
Ale mnie to rozjebało.
Ej, czy, czy Rive powiedziała, że ona chce się zadowolić w szkole?
mówią, a mi się przypomniało, że ja pokazywałam na informatyce odcinek, twój kanał. I pierdzielę, teraz wszyscy na mnie w szkole mówią Paweł. To jest dziwne.
Też.
O tak trochę. Przede wszystkim, że jesteś dziewczyną i Paweł.
Ogólnie...
Ty dziwne mają
Mam mackę! Paweł, mam mackę!
No wiecie, chuj z tym. Dzisiaj mi koleżanka powiedziała, że ma fiuta, nie?
No to jolo na nią z sikierą.
Kolega powiedziała ci, że... Co? Wait, what?
Może się tak.
No moja koleżanka powiedziała mi, że ma fiuta. No więc
Może się
Ej, Rive, ty...
wiecie, wszystko jest możliwe.
przerobiła na babę przez operację.
Ej, Rive, Rive, dajesz sobie zagramy w karaoke party.
Zagramy.
<laughs> To śpiewamy raczej.
Dawaj, ej, dawaj, da, dawajcie karaoke party.
Możecie śpiewać mi tu na tym, na odcinku.
Ej, tak, tak, ej,
Ej, to, to ja wam podam linka, to
Dobra, dobra, ludzie.
dzisiaj tego filma już?
ja wam podam linka.
Za chwilę, po, po tej rundce w lolu.
Czekajcie, ja zginę w Isaacu i idziemy wszyscy, okej?
Ale to ja bym musiał mieć mikrofon dobry, a mi się nie chce iść po niego.
To masz...
To wstaniesz, gruba świnio.
Co z tego, śpiewaj z tym, co masz.
Nie!
Ej, Kudak.
Ja nie umiem śpiewać, od razu mówię.
Też nie umiem
Ja też nie.
Ku kudak?
śpiewać, ja też fałszuję.
Co kudak?
Też nie.
Tak, wrzucasz dzisiaj tego filma, to tak.
Candy tylko umie śpiewać tutaj.
Co to było?
Mermy mnie atakują, muszę uciekać.
Co było?
On już zaczął śpiewać.
A ktoś mnie w ogóle słucha?
Nie.
Nie wrzucę tego dzisiaj, wrzucę to... Czekaj, w piątek.
Ja pierdzielę, ludzie,
To w piątek?
A ja to prawdopodobnie jutro.
co się tam u was dzieje? Kto kogo morduje i czemu mnie na to nie zaprosiliście?
Bo ja popełniam samobójstwo, lubię być sam. Jestem emo.
Babciu, ratuj!
Babcia Candy, babcia Candy ma tak samo na imię jak ja i się cieszę.
Zawołaj dziadka, może się...
I ma podobne nawet nazwisko.
Rive?
Ciekawy jestem.
Jestem babcią Candy.
Ma na imię Rive też.
Na pewno
Olo.
Nie, Ribe to nie jest moje imię.
Jak, jaką chcecie piosenkę? Głosujemy.
Bibera!
Nie Candy, to jest taka strona, za chwilę, jak...
Nie, tylko nie tego chuja, ja go nie chcę widzieć.
No, wiem, Rive, wiem, że
Nikt nie chce
chyba
jest taka
widzieć chuja z nas.
słyszeć.
strona i się wybiera piosenkę.
No dobrze, będziemy śpiewać Linkin Park Noob.
Babciu, co ty robisz?
Bierzemy Selenę Gomez. Mm, tak.
O, będzie piękne.
Ona tak pięknie śpiewa.
A właśnie, tak, nie, bierzemy tego, Call Me Maybe. Zobaczymy, jak on...
Proponuję wziąć Dawida.
Ale nie mogę, będziemy śpiewać, to, to spoko.
A?
Weźcie heavy metal od razu.
Co?
Tak.
Dla mnie idealnie.
Ej, ale coś, co każdy zna, jakieś, nie wiem.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolor...
Wodzionka,
Albo pszczółkę
Ja tego nie
wodzionka,
Maję.
znam.
lepiej wody szklonka. Mm, wodzionka, to najlepszy śląski.
Wodzionka, dzionka, to najlepszy polski zup. Mmm, wodzionka, którą robi moja żonka.
A jak to jest żonka, mm, wodzionka, najlepszą.
Mmm, wodzionka.
Włączonka.
Ja jebie, co to jest?
Ej, ja tu muszę
To jest ósmy świata cud.
Czekaj.
Już wszystko wiesz?
Gol! Jest! dwa zero.
No kurde! Zostaw! Co mnie to, nie wiem, zbieranie grzybów? Znajdź se to.
Co się z Gredzio na siostrę wydzierasz? Jak tak można?
Mmm, bodzionka.
<laughs>
Czekaj.
O, przedałny. Dobra, muszę to schować teraz jakoś ładnie. Dobra, l- gdzie moje kamienie? Czemu kamień jest tu? Kamień.
Mam nadzieję, że nie masz syfów w ekwipunku znowu.
Bo mod mi się usunął, nie krzycz na mnie.
Uważaj, żeby ci...
A to ja bez moda sobie daję radę.
Te... Pokery nie przyszły.
Ja nie mam ani jednego moda. Da się mieć porządek?
Bo ty jesteś Paweł.
Da się. Czy to coś zmienia?
Miałem wziąć teleport.
Tak. To zmienia wszystko.
Nie.
Twoje postrzeganie świata.
Ej, a Paweł, a tak ja pytanie do ciebie. Czy to, to, z- czy to coś zmienia po prostu, jaki on ma porządek w ekwipunku? Bo ja myślę, że nie.
Tak, tak. Dawaj solo śpiewam.
Tak, to dużo zmienia.
Znaczy ja niezbyt mogę zgrać teraz, ponieważ jestem zajęty gotowaniem.
Czego? Co kurczak gotujesz?
Poziomki.
Co tam pichcisz?
Nalej wody i na piec.
Nie!
Obecny pogony ogień, mąż, no, to pierwsza część ważenia znów.
Podziom.
Teraz najważniejszy będzie suchy chleb. Zrób go w klocki i do jakiejś michy wcip. Ubejsz w wątrobku jakieś tłuste mąż, no, to druga część ważenia znów.
Zamknij japę.
Dawaj, QrChuck, dalej.
Mm, nie znam,
Sorry, że
Co to było?
nie pamiętam.
bez obrazy, ale to mi koleżanka ostatnio na lekcji śpiewała i jej to lepiej wyszło. No dobra, wchodzimy na karaoke Pery, bo mi się Wajzaku zmienia.
Jakie pery!
Ale to zaraz, to zaraz, to zaraz.
Karaoke pyry.
<laughs> Jakie pery?
Jak pójdzie czosnek, on tam musi.
O, macie
Karaoke ty.
Ty.
problem z moim angielskim, ludzie ogar. Paweł wcale nie umie i się nikt niego nie czepi.
Ale nie.
Ale jakie to są te pyry?
No, to trzecia część ważenia.
Duże,
Ej, ale
Ale py,
małe?
poczekaj.
Takie
party.
To zalewo się.
pyszne.
Do byku na paluch i spoż się.
Party, a pyry to jest różnica.
Ryknij z okna batalionom już się łobud mąż. No, jak fajnie wuniósł sukces mąż. Kurde.
Tatem śpiewa.
<laughs>
Co to było?
Ej,
Mocy?
teraz czosnek tam musi być. Dodaj magii pieprzu i posolić tyż. Dźwignij dekiel i uroda dobra mąż. No, to trzecia część ważenia znóż. Jak zawarło wszystko, to zalewo się. Dobry pozór na paluch i spoż się.
Aha.
Ryknij z okna batalionom, że już obyt mąż. No, jak fajnie wuniósł sukces mąż. Mmm, wodzionka, słynny
Zaraz połowy nie zrozumiałem.
wodzionka, lepszy od wszystkich śląskich zup. Mmm, wodzionka, jak ją zrobi moja żonka.
Wodzionka.
To jest Gredzio,
Mmm.
Wodzionka,
idioto, grasz czy nie?
Proszę.
świata cud. Bogo czy bidogni łoprze... Czekaj, czekaj, jeszcze raz, czekaj.
Graj, idioto!
To jest takie piękne.
Bo nie ten film, dobra, ja, ja to potem zaśpiewam i no mnie
<laughs> Czekajcie, bo ja teraz nie mogę gadać za bardzo.
Nie podoba mi się to, że Skarnera mamy na linii.
Włości odebrałem.
Oj, przykro mi.
Ej, poczekajcie, bo mi się Adobe Flash Player pobiera.
Pogratulować.
O, zima mi się zbliża.
Zima?
A który masz dzień?
Ja.
Dobrze, że nie okres. <laughs>
No weź to, Jędrek, wyłącz.
Kurczak, który dzień?
dwudziesty pierwszy.
Jędrek, wyłącz to, rozumiesz?
Jędrek Jędrkowski.
Zima się zbliża.
No, bez jaj, no. Puściłem, puściłem siostrze, żeby sobie posłała
Zima, ale ja nie jestem zima!
Winter is coming.
na hoki i teraz ja cały czas sprzęt.
Zima się zbliża, dzwoń do Nitro.
Nitra.
Nitro.
Ja chyba idę sobie zrobić zupę z kurdaka.
Spoko.
Zrób sobie zupę z wodzionki.
O, wodzią.
On nie, on jest zły. On dzisiaj swoją własną siostrę zmuszał do zjedzenia
Jest! Mam asystę! Ja.
La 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 la.
jakiegoś ohydnego placka z wczoraj. <laughs>
<gasps>
Bieda na Śląsku, a ty się drzesz.
Ej, śpiewamy The Fox!
Co?
Nie znam.
Okej, to zaraz, to ja zrobię tego mm, pokój.
Co śpiewamy?
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje.
Śpiewamy, tańczymy, napijemy
Dawaj, śpiewamy śląskie
Ja
się.
piosenki.
tylko robię filmy na YouTube i staram się być grzecznym obywatelem Rzeczpospolitej Polskiej.
Śpiewamy śląskie piosenki, dawaj.
No to kurczak, robimy osobną kompę, co?
Dawaj.
A to nie, ja muszę sam. Nie obraź się.
Dobra, świetnie.
<clears throat>
To
Dobry kurczak, wypieprzamy
Problemy.
śpiewamy piosenkę.
cię z kompy, ty se, ty se nagrywaj, haha.
Hej, hej, chuju, obciągnij
No. <laughs>
O Boże!
Zgredzio idzie ze mną Miss Candy pośpiewać?
No krótkie wiele kunczatów.
No przecież śpiewa sam, już wam, wy jesteście mu niepotrzebni. No.
Polska maszyna leci wom. Co, myślałem się z wodzionką są. Teraz jedna dobro rada do wom wom.
Mm, wodzionka, mm, wodzionka.
Nie wiecie, że inne dobre zupy są. Przepis my wam dali, każdy już go zno. No, to teraz se uwożcie go. Rozumiesz?
Tak.
Nie,
Co to jest?
Godej,
Ja dalej nie
Zgredzio, nie, ja
godej.
wiem, o co chodzi z tą
nie znam śląskiego, wybacz.
Ale nie, kurczak, weź teraz hopie, godej normalnie cały czas.
zabawą, w oczach się śpi.
No, gadam normalnie.
Ale godej, a nie gada, mów.
Gredzio, zostaw mi jakieś miniony.
Co to są?
Beboki z Gredzio, beboki.
A, to
Co to są te beboki, bo ja dzisiaj rozkminiałem na lekcji.
nadal nie wiesz.
Słuchaj, po śląsku to są potwory.
<laughs> No.
A tak normalnie?
No serio, mówię ci poważnie.
No, serio.
To są beboki, to są potwory?
Tak, po śląsku.
Bigo.
Ha, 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 ha.
Bo ja dzisiaj
Śląski wszystko zmienia.
Nie wolno się śmiać z języka.
rozkminiałem parę lekcji, to co to są beboki?
A gdzie to słyszał?
Ratunku!
To, to jest jakiś śluskich wierzenia, coś tak pisało i nie doczytałem, bo to akurat.
W śląskich Wiżyniach.
W śluskich wierzeniach, tak to coś tam
<laughs>
Jadę go,
pisało.
Pomocy!
jadę go, Snowman, lecę! Wytrzymaj, dawaj go, dawaj, Q, Q.
Nie mam many!
Q, dawaj, zjedziemy go, dawaj, Q. Okej.
Prezentacja bohatera Wilkos.
Wszyscy wiedzą o co.
Dawaj.
Kurde!
O, sfejliłeś.
Ty sfejliłeś.
To co za chuj się dało
O kur...
E, mi myszka spadła.
sobie, nie wiem.
To wcale.
Dobra, pingwiny już są, czyli będzie zima. Następnym bossem będzie Derklops. Fuck yeah. O, lód, lód się zrobił.
Czekamy.
Fajnie, bo lód się generuje. Dosyć ciekawe.
Ej, macie, macie i wbijajcie, macie i
Generuje się przez zimę. Fajnie.
I to ile go tu jest?
wbijajcie.
O, ja cię...
Dzięki, Candy, już wbijam.
Ja cię pierdzielę.
Na p?
Mm, ja pierdzielę, mi się ten...
Ja na nic nie wbijam, boję.
Yy, Mi się ta, włączam. A czy nie ta przeglądarka, bo ja siedzę na Chromie, a mi się ta.
Mission Impossible.
Wodzionka, sufle fotysz.
Pójdź.
Ten nie może skończyć.
No bo ja sobie teraz puściłem film, a ja was, ja was w tej chwili nie słyszę, bo ja sobie puściłem
Ej, a Wilson...
Mi się Firefox
piosenkę co.
Tak, tak, jasne.
włącza.
Ej, gram na
QrChuck.
Gredzio, bij się tam, ja nie mam czasu.
koncie koleżanki, dajcie wbijać.
QrChuck.
Tak, Pawełku.
Ile Wilson ma psychiki?
Wilson ma dwieście.
Wilson...
Ile wbijasz?
dwieście.
Wbijam Candy, ale weźcie to wy też idźcie na karaoke.
Ale jak już skończę, jeszcze osiem minutek.
Ej, no szybko, bo ktoś już wbił, ktoś już...
I na...
Ja idę robić zupę kudaka.
Candy, no to nie startuj, to zatrzymaj.
No ale się już wystartowało.
Kudak. Jebnę z tym kudakiem.
Nie możesz się tak wystartować, jeśli nie zatrzymasz.
O, really? No?
Candy, jakie słodkie zdjęcie.
Aha, okej. Hmm.
A.
Mm.
Mmm, wodzionka.
Będziemy śpiewać, ja fałszuję.
Eee.
Ja też.
Rrr, rrr, o, rrr, o. Takie słodkie.
Już idę z Gredzio.
Rrrr.
Rrr,
Bac.
Eee.
rrr,
Rrrr.
Ale nie śmiejcie się.
rrr.
Symu...
<laughs> Nic.
To był symulator sąsiada.
Będę śpiewać, nie śmiejcie się ze mnie.
To taką udarową.
Tak.
O, o.
Dobra, Candy, ja też sobie śpiewam, to się nie bój, będzie duet.
O, zimno.
Nie.
Czekaj, ja testuję mikrofon. A, dobra.
Coca, Hera, Elistino i hasz.
Ile tu jest ludzi?
Nie wiem.
Gredzio, wiesz co ci powiem? Walić to.
No.
I can see in my way,
Nie gram w Lola, ja będę się...
Tak, a później będę miał prawa autorskie.
and this is where this, this in my way.
No!
Your city is open, is open,
Nie, dobra.
Dobra, Irika, cicho.
Gdzie jest twoja stara?
Cicho! Zadymy z tym!
And
and this is crazy, but it's my number, so
A. Głośniej!
so come
baby,
Ale pomieszało.
Słuchajcie.
line.
Słuchajcie, cicho!
Baby, this is my number,
Andy,
Dobra, fałszyłem jak chu.
so call me maybe.
nie chcę ci myślę, że jesteś
Hey, I just might do.
you
z tego miejsca.
And this is crazy, but it's my
and
QrChuck, nic na tym nie zarobię.
number, so call me maybe.
Headset.
Jakie wyjcuchy.
Hey, I saw the boys.
Nie wiesz,
Well, change me, but she's my number, so call me maybe.
A teraz powinnyście wyć.
Ja fałszuję, ja wiem.
Ja też wiem.
mój ulubiony mikrofon nie działa.
Czemu wy już macie ulty? Może ja się nie zgadzam.
Płoń. Dobra, to sobie zupeczki zostawimy, żeby odświeżyć trochę to mięso, które jest już do dupy.
So,
Pam, pam, pam.
Gredzio wpisuje report.
I just maybe, and this is crazy.
Dobra, wiecie co, będę musiał zjeść coś jeszcze. O kurde, psychika mi spada, nie?
It's my number, so call me maybe.
So come it's like
It's up right at your
Dobra.
me
baby, but it's my number,
Nie.
So call me
Call me maybe, they I make you.
Ale fałsz.
And this is crazy, but it's
and this is crazy.
Dobra, jakoś...
my number. So call me
So call
Wam to się nudzi?
maybe, it's us about the
and
Za cholerę mnie nie będzie słychać na tym.
boys. You change me, but it's my number.
<laughs>
So call me maybe, there's tonight.
But she's... Ona jest moim numerem, spoko.
<laughs> A czemu by nie zabronisz im?
This is so bad,
Leciał, zostaw mi trochę milionów, bo ja muszę
Epic piosenka.
this is so bad.
expa. Słyszysz?
Beautiful life, this is so bad.
Eee.
It's over, you know it's over.
Eee.
Candy, jestem piąta, a ty która?
Fałszujecie?
nie.
Piętnasta. It's such a right. I too baby. This is
Dobra, nie, no proszę.
so call me maybe.
Shut the fuck up.
This is crazy.
Zgredzia... Nie wiem, nie wiem kto to włączy, ale niech to włączy, bo będę miał prawo autorskie w filmie znowu.
Czy co?
Uh,
No tak trochę.
Please.
Gredzio!
my number. So call me maybe.
Dobra, nie, już nieważne.
Co to jest za piosenka?
Nie wiem.
This is so bad.
<laughs> Nie mam pojęcia.
I'm so so bad.
Szczerze, współczuję ludziom, którzy to będą oglądać.
This is so so bad.
To będzie bolesne, ale...
Tonight. So bad.
Dobra.
Ej, Zgredzio, wyślij mi tą piosenkę.
Takie pranie mózgu.
Call me maybe.
Jakże świetną oczywiście. Dobra, gdzie ja mam kamień?
Candy, które masz miejsce?
Nie wiem, ostatnio bo mi w ogóle mikrofon nie działa.
Kilo.
Masz zero punktów.
Mikrofon mi w ogóle nie działa.
A ja jestem ósma.
Mmm, wodzionka, którą robi moja żonka. Mmm, wodzionka. To jest siódmy kwiata... Nie, ósmy, a nie siódmy, co ja gadam.
Candy, to może ja teraz stworzę pokój, okej? A czemu ci mikrofon nie działa?
Nie wiem.
Wodzionka.
No naprawdę.
To musisz sobie poustawiać, żeby ci wyłapował. Wyłap...
Wyślijcie mi tą wodzionkę.
<laughs> Wpisz sobie wodzionka.
Ej, kurczak, a ta czapka z krzaków daje cokolwiek?
Znaczy z czego?
Krzaków tych jagodowych.
Co gadasz?
E, jak klikniesz chyba... Nie pamiętam jak to było. O kurde, obniżyłem sobie psychikę, ale jakoś się chowało pod tym krzakiem.
Halo? Halo?
Halo?
No słucham, co się dzieje.
Słyszałeś?
Co miałem słyszeć?
Wodzionkę.
No słyszałem.
Dźwięki.
Dźwięki.
Szybko wbijać.
Dobrze, że nie widzisz dźwięków, bo to by było podejrzane.
Candy, szybko, bo już odlicza się.
Kurde, nie!
Kara, o, o, ja wbijam.
Już, już, już poczekaj.
<laughs> Czasem wbijam.
Ja wbijam, ale muszę się zalogować, no jak to, jak ja się coś tam nazywam?
Okej, ludki, ja będę kończył, ponieważ jest rozpierduszka lekka.
Nie, ale, ale ma... Kurde. Karaoke party.
Candy, wbijaj szybko, bo już tylko dwadzieścia sekund.
Może nagram to karaoke, nie wiem, nie wiem. Jak na razie dzięki bardzo za oglądanie, było ze mną w pizdu ludzi.
Dawaj, dawaj, będzie beka.
Nie wiem kto był i... Ale pozdrawiam ich bardzo.
Bardzo dużo, bardzo.
I wy...
Ja się nie przyznaję.
No to ja też kończę, że bo też dwadzieścia trzy minuty starczy im tego
Bardzo dużo, bardzo.
Tak.
I była wodzionka, było świetnie.
bezsensownego gadania.
Do usłyszenia, cześć!
Był, był fałsz, Riva.
No to ogólnie bardzo dobrze.